Ej, a kto za to wszystko zapłaci?
No kto? Głupi ojciec. Łazisz nie wiadomo gdzie. Co ty w ogóle robisz? Ja nie wiem, co ty robisz.
Daj mi święty spokój, robię zakupy.
Szukam mamy, nie mogę jej znaleźć. Gdzie ona jest? Tu jej nie ma. Gdzie ona kurde jest? Na tym stoisku miała być i jej nie ma. Jest. Gdzie ty łazisz nie wiadomo gdzie?
Biorę to.
Łazisz nie wiadomo gdzie. Co ty w ogóle robisz? Ja nie wiem, co ty robisz.
Daj mi święty spokój, robię zakupy. Słuchaj, może bym kupiła jakieś płatki, co?
No nie wiem, a jakie tata lubi?
No czekaj, tata lubi to nie, bo te to wiesz co, te to, te to nie wiem, czy lubi w ogóle. A gdzie on w ogóle jest?
No nie wiem.
To przed chwilą tutaj był. Jezu, no puścić go po prostu, ja nie wiem. No wózek mu dałam i teraz lata po tym sklepie jak taki nienormalny. Musimy go znaleźć i się zapytać, co on w ogóle lubi, bo ja nie wiem. Jak mu coś kupi, to potem nie lubi. Co ty tu robisz? Ja ci chcę kupić na śniadanie, żebyś miał jedzenie i owoce i wszystko, a ty się będziesz truł?
Ja kupiłem śniadanie. To nie jest trucizna, to jest śniadanie świąteczne.
To nie jest żadne śniadanie. Co ty chcesz się mi zatruć?
Gdzie tam zatruć, daj spokój. Jedna na pierwsze święto, drugie święto, po świętach do Nowego Roku przecież...
Ciekawa jestem, jak ty długo tak wytrzymasz na tym.
Damy radę, damy radę, zobaczysz. Przyjdą goście, to każdy będzie chciał posmakować coś dobrego. A nie jakieś sałatki, kurwa, ciągle to samo.
Wiesz co? Rób co chcesz. Ja idę, biorę swój koszyk i idę na swoje zakupy, a ty sobie rób tutaj swoje zakupy.
Ja i tak będę musiał płacić.